Wrocław, Karłowice, 19 stycznia 2023. Na rogu Kasprowicza, Alei Kasprowicza i Placu Piłsudskiego znajduje się lokal La Piazzetta, kawa, ciasto, produkty włoskie, wine bar. Wchodzę do środka. La Piazzetta, 23 stycznia, godzina 19. Degustacja wina sensoryczna. Obowiązkowa rezerwacja i tak dalej. Wchodzę do lokalu. Na ścianach obrazy, klimaty śródziemnomorskie, fotografia rodziny włoskiej, stół zastawiony przed domem kamiennym, naczynia, stroje ludowe. Obok znajduje się półka z alkoholami, wina różne. 20 stycznia będzie w lokalu degustacja win włoskich. Państwo otrzymują również produkty włoskie raz w tygodniu i te produkty włoskie można nabyć. Gazeta Italia, jedyny dwujęzyczny magazyn polsko-włoski. Również można sobie tutaj Gazeta Italia przejrzeć. Menu, caponata, polpettine w sosie. Można również poprosić o kawę, zjeść ciasto, tarta karmelowa, czarny las z wiśnią, caponata, sfinki sycylijskie, ciasteczka maślane, pasta di mandorle. I to jest miejsce we Wrocławiu na Karłowicach. Można również wziąć lokalną prasę Wrocław i Kurier Karłowicki. Ozdobny zegar nad wejściem do mniejszej sali w głębi. I tak wygląda lokal z produktami włoskimi na Karłowicach we Wrocławiu. Dziękuję za uwagę.